Cześć, witam was, ja jestem Horus, a dzisiaj znowu pogramy sobie trochę w Pokemon Emerald. Plan na dzisiaj: wyzwanie lidera sali Juana w mieście Sootopolis City. Jak się można łatwo domyślić, Juan jest liderem Pokemonów wodnych, więc bez dłuższego wstępu rozpoczynamy naszą przygodę. Co tutaj w ogóle jest? Aha, dobra. Niby lider Pokemonów wodnych, a sala ewidentnie lodowa. Patrzcie, tutaj mamy coś takiego, że chodzimy po pękającym lodzie i jeżeli dwa razy staniemy w tym samym miejscu, no to spadniemy na dół i będziemy musieli walczyć z trenerami, co w sumie mi jest na rękę, bo jak już wiele razy powtarzałem, zawsze staram się walczyć z tymi lidera, z, z każdymi N P C-ami, jacy są na mojej drodze, żeby sobie podlevelować Pokemony i nie musieć później tego robić na jakichś e, dzikich Pokemonach, zigzagunach czy coś w tym stylu. Mm. Ja tutaj sobie wysłałem Altarię. Altaria ma na najniższy mój, e, najniższy level z moich Pokemonów, czyli czterdziesty. E, U, Sweet Kiss e, sprawi, że Altaria będzie skołowana. Uć, to zabolało. No i to trochę mnie niepokoi. E, poziom moich Pokemonów względem tych takich najsłabszych Pokemonów, e, tych, mm, ja to nazywam przydupasów lidera, ale na dobrą sprawę to są chyba jacyś ich e, uczniowie, czy coś takiego. Dobra, Altaria sobie tutaj ewidentnie nie radzi. Teraz się zakochała w Luvdiscu. Na szczęście udało się zaatakować. No ale tutaj pierwszy Pokémon i to tylko Luvdisc, a już są kłopoty. Dobra, dziewczyna Andrea została pokonana. Jeszcze tutaj mamy drugą dziewczynę. I zobaczymy, zobaczymy, jakie będzie miała Pokémony. Jednego Pokémona, Goldeen. Spróbujmy użyć mojego nowego ataku, Dragon Dance. Zwiększmy sobie szybkość, zwiększmy sobie siłę ataku. Goldeen użyje Waterfalla, dosyć mocnego ataku, a wcale nie był mocny. W sumie e, nie był skuteczny na typy smocze, pewnie dlatego. No i zobaczmy teraz, jak Aerial Ace po wzmocnieniu. E, niewiele mi to dało. Ten Dragon Dance.
No ale dobra, mamy e, pokonanych dwóch trenerów. Teraz tutaj zjeżdżalnią w dół, już wrócić nie można. I idziemy jeszcze raz. Wow, to było... Zaraz, zaraz, zaraz. Eee... Co zrobić, żeby nie spadać stamtąd? Troszkę się teraz... Eee... A, dobra, przypomniałem sobie, jak to działa. To właśnie nie idziemy górą, tylko idziemy dołem i żeby e, odblokować e, schody... A nie, idziemy górą, tylko żeby odblokować schody, trzeba przejść... O właśnie, trzeba popękać cały ten lód. Nie można sobie tak po prostu na wprost przejść. No i tutaj będzie trochę bardziej skomplikowane to. Znaczy domyślam się, że mniej więcej... No to, to nie było skomplikowane. Ale mimo to chcę spaść na dół, zobaczyć z tymi trenerkami. Podwójna walka, czyli to, co lubię najbardziej. Luvdisc i Feebas. Nie pamiętam, czy już spotkaliśmy Luvdisca. Chyba tak, wtedy wam mówiłem, że to jest taka kopia Magikarpia, trochę, e, trochę bezużyteczny Pokémon, e, przynajmniej do czasu ewolucji. No a teraz będziemy mogli sprawdzić, jak się spisuje ten Giga Drain, czyli nowy atak naszego Ludicolo. Tutaj Ludicolo będzie mógł zabłysnąć w tej sali Pokémonów, coś czuję. Będzie odporny na wodne ataki, a jego trawiaste ataki będą bardzo skuteczne. Altaria też w sumie nie będzie jakoś miała większych problemów chyba, z powodu tej odporności typów smoczych na ataki wodne. No, Luvdisc całkiem, to znaczy Ludicolo całkiem dobrze poradził sobie z Luvdiskiem. No i został nam jeszcze Feebas i kolejny Luvdisc. No to nie jest jakieś tam specjalne wyzwanie, widzę. Powtórzmy to samo, tylko teraz Altaria jest skołowany. No właśnie, tu jest kłopot. Ludicolo nie będzie miał kłopotu. No i to już powinien być chyba ostatni. Ostatni atak, dokładnie.
No to co, teraz tak, znowu schodzimy na dół po tej zjeżdżalni, zjeżdżamy i musimy zaliczyć kolejny poziom. Najpierw drabinka. Teraz tak, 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 to jest akurat proste. To też jest proste. Pyk. No. A to już trzeba będzie jakoś inaczej rozgryźć, chociaż chyba mam plan na to. No, rozgryzłem. <laughs> I to za pierwszym razem. No ale najpierw pokonajmy jeszcze tych, te trenerki tam na dole, bo widzę, że tutaj są e, same dziewczyny. I spróbuję rozegrać to tak, żeby to były same podwójne walki, ale... Hmm. Nawaliłem. Chyba nie da się tutaj zrobić, żeby to były same podwójne walki. Jak tak teraz na to patrzę. Ua, ten rollout, czyli ruch typu kamiennego, e, załatwił mojego mm, mojego Altarię. I teraz muszę wysłać e, Ludicolo. No, zobaczmy, czy ten surf da sobie radę. Może nie dać rady. A jednak, ale ledwo. Muszę oszczędzać tego Giga Draina, bo mam tylko pięć użyć. O, to będzie podwójna walka. Czyli jednak da się, ale ta jedna dziewczynka tam po prawej yy, będzie musiała zawalczyć ze mną sama. U, aż sześć Pokemonów. No dobra, Clamperl i Azuril. Azurill. Clamperla złapaliśmy parę odcinków temu, a Azurill, yy, nie wiem, czy go widzieliśmy. To jest yy, wcześniejsza forma ewolucyjna Marilla i można go uzyskać tylko z jajek, rozmnażając Azurila, Azumarilla i Marilla. Przepraszam was za mój ochrypły głos, ale no, przez ostatnie dwa dni sporo tych odcinków z Pokemonów nagrałem i chyba zaczynam tracić głos. Tutaj mamy Korpisza. Korpisza też nie widzieliśmy jeszcze w tej grze. Takie mam wrażenie, całkiem fajny, fajny Pokémon wodny.
No tutaj teraz Slaking będzie pauzował jedną turę, ale to nie szkodzi. Ludicolo Giga Drainem ściągnie Corphisha. No i mamy Lombre. Tutaj na Lombre nie za bardzo mam sposób, bo on nie ma wrażliwości żadnej, e, którą mógłbym wykorzystać. To zróbmy tak. E, może Ice Beama w Azurilla, a na Lombre wypróbujemy nasz nowy atak Hyper Beam. Skoro i tak Slaking pauzuje co drugą turę, no to może u, zapomniałem. Hiperpromień ma niskie, niską celność. Słabo trochę. Ale i tak myślę, że warto mieć taki atak w zanadrzu. To nie jest nawet jakaś niska celność. Tam było coś chyba około osiemdziesiąt procent. Chociaż tak są takie memy nawet, że celność w grach Pokémon poniżej stu procent równa się zero. No to co? Giga Drain, Ice Beamem może. Marilla, a spróbujmy jeszcze raz ten hiperpromień w Lombre. Uuu, Marill przetrwał. No ale Lombre raczej nie przetrwa. No to było do, do przewidzenia. Chyba żeby nie przedłużać, po prostu użyję tego Giga Draina na Marilu. No, długa była to walka, sześć Pokemonów to jednak sporo. A, to było pięć Pokemonów, teraz jest szósty. Azumarill. No dobra, dajemy tego ostatniego Giga Draina. No ale żeby szybko zakończyć tą walkę. Uuu, przeżył to. Hmm. No ale Returna od Slakinga nie przeżyje. W sumie Azumarill ma dużo punktów defensywy i dużo H P K, więc nie dziwię się, że prze-, przeżywa takie ataki. Ludicolo level czterdziesty pierwszy, cieszę się z tego. Slaking level czterdziesty, również się cieszę.
Teraz zawalczmy z tymi dwiema dziew... Uuu. Ciekawe, czy jest jakaś zasada, że na przykład jakbym podszedł do tamtej czarnej dziewczynki pierwsze, to dałoby radę zrobić podwójną walkę, a jak podszedłem do tej z zielonymi włosami, to nagle nie wypaliło mi to. No tutaj Ludicolo nie za bardzo teraz ze swoimi atakami będzie mógł się popisać, bo wszystkie trawiaste, czyli właściwie ten jeden Giga Drain już mi się wykończyły. Na Sharpedo może Blaziken, bo ma walczące ataki na mrocznego Pokemona. Tutaj Blaziken w tym akurat stadionie nie za bardzo będzie mógł się wykazać, ale każda okazja jest dobra, żeby go wysłać do walki. Mam nadzieję, że z liderem nie będę miał jakichś większych kłopotów. Mimo że moje Pokemony są w okolicach czterdziestego, czterdziestego pierwszego poziomu. Zmieńmy sobie teraz Ludicolo na może tego Slakinga i Blazikena na kolejne miejsce. Goldeen. No to co, musimy go zdjąć jednym atakiem, spróbujemy tego Returna. Jest ok, teraz zmienię Pokemona. Wailmer, no to na Wailmera Manectrica, bo tutaj Blaziken mógłby sobie nie poradzić jednym ciosem. A chcę jak najbardziej skrócić te walki. No i gitara. Została nam tutaj jeszcze jedna trenerka, tylko mam nadzieję, że pójdzie szybko. To była chyba ta. No właśnie. Tylko jeden Pokémon, jest to Seaking. Seaking kontra Slaking, dwa króle. No to mi się nie podoba.
Skołowanie Slakinga. Dobra. Ostatnia rzecz, której bym chciał, to to, żeby Slaking teraz spudłował. Pięknie. Cieszę się, że trenuję tego Slakinga. Pierwszy raz chyba w sumie... No nie, drugi raz. Za pierwszym razem to było moje w ogóle całkowite pierwsze podejście do gier trzeciej generacji. Ale to było zaraz po ich premierze i wtedy nie wiedziałem, jak rozegrać sprawę ze Slakingiem. No a teraz już mam strategię, jak go używać, więc jestem bardzo zadowolony. Biegnijmy sobie szybko wyleczyć Pokemony. No i zaczynamy teraz pełnoprawne podejście do walki z liderem. Tylko żeby się tutaj nie pomylić, już się pomyliłem. <laughs> Za pierwszym razem mi się udało, a za drugim nie. Serio? Jeszcze raz. Może teraz za bardzo na luzie podszedłem do tego. To było tak, dobra, już pamiętam. No a tutaj? Yy, tu było tak, tak. No, zasada taka, że nie można dwa razy stanąć w tym samym miejscu. No i proszę bardzo, mamy tutaj lidera. Fajne wodospady w ogóle. Yy, pozwól, że zapytam, czy ja cię znam? Och, nie powinienem być taki yy, koj, zarozumiały? Nie wiem. Yy, to ja nauczyłem Wallace'a wszystkiego yy, o Pokemonach. Yy, kiedy yy, porzuciłem moją pozycję jako lider sali, yy, powierzyłem Wallace'owi ten stadion. Ale skomplikowane sprawy sprawiły, że musiałem tutaj wrócić. Ale koniec gadania. Zacznij, zacznijmy nasz mecz. Poczuj, bądź świadkiem naszego artysty, sztuki walki, coś takiego. Wielka iluzja wody wyrzeźbiona przez mnie i moje Pokemony. Dobra, w skrócie to jest Juan, on był tutaj kiedyś liderem sali. Nauczył Wallace'a wszystkiego, co wie. No ale później stało się tak, że Wallace musiał zrezygnować z bycia liderem. No i Juan powrócił na to stanowisko. Tutaj mamy od razu Ludiska, który nam będzie bruździł, bo Slaking się w nim zakochał.
I Slaking nie może atakować, ale lipa, dobra, od razu szybka zmiana, bo nie chce mi się, e, nie chce mi się użerać z tym Ludziskiem. Attract to jest chyba jeden z najbardziej denerwujących mnie e, ruchów w Pokemonach. Teraz mamy Sweet Kissa, który <laughs> znowu sprawi, że Altaria będzie skołowany. Weźmy... Dobra, nie, nie ryzykuję tego Dragon Dance'a, bo to jest kolejny tylko pretekst, żeby skołować Altarię. No i jeszcze teraz Altaria jest zakochany. Konfuzja, świetnie. Próbujemy drugi raz. Puls wodny. No to akurat nie było jakoś bardzo. Dobra, konfuzja już się straciła, tylko teraz jeszcze to zakochanie. Okej, udało się. No ale trochę słabo. Może Fly będzie lepszy. Sweet Kiss i znowu będzie skołowanie. Ależ irytujący Pokémon. Niestety. Hmm. No w takim tempie to my tego Lufdziska szybko nie pokonamy. Najlepiej byłoby tutaj użyć jakiegoś Pokemona, który jest samiczką, ale chyba takiego nie mam. No bo widzicie, że nie mogę żadnego skutecznego ataku przeprowadzić. No wreszcie, ale to i tak będzie za mało. No nie, bo to był cios krytyczny, dobra. Czy aż tragicz-, tak tragicznie nie było. Level czterdziesty pierwszy Altari. Teraz Kingdra. Kingdra jest w połowie typem smoczym. Więc tutaj smocze ataki będą skuteczne, a ja mam Dragon Breatha. Pytanie, idziemy w Dragon Dance czy od razu? Nie, Dragon Dance tylko wzmacnia atak fizyczny, a Dragon Breath jest chyba atakiem... No nie było tematu. <laughs> To było do przewidzenia. No to kto? Spróbujmy Ludik. A nie, kurczę, lodowy atak. No nie wiem. Ja też mógłbym lodowego ataka, lodowego ataku użyć, ale spróbujmy Giga Draina. Jeżeli Ludicolo teraz y, trafi, bo zwiększyła się szansa na zrobienie uniku Kingdry. Uuu, to było słabe. A Ice Beam może będzie lepszy. Niewiele. Lodowy promień kontra, kontra lodowy promień.
No nie za bardzo mi to wychodzi. A teraz jeszcze Kingdra może się usypiać. W pewnym sensie mam teraz swoją szansę. A nie, dobra, ma Chesto Berry, może od razu wyleczyć swoje swoje no, uśpienie. No, no to tutaj nasz Ludicolo się nie popisze. Trochę inaczej sobie wyobrażałem tę walkę. No zabierzmy mu tyle punktów, ile się da. Punktów życia. No, więcej się nie da, Ludicolo padł. Eee, dobra, dwa Pokemony mi padły. Myślę, że tutaj Slaking może się wykazać hiperpromieniem. Jeżeli nie zostanie teraz skołowany. Cios krytyczny, to bolało. No, na to liczyłem właśnie, do takich do takich celi mam, e, do takich celi trenuję Slakinga. Whiscash! No to Gardevoir. Whiscash to jest Pokémon wodno-ziemny, dlatego tutaj elektryczne ataki na pewno mi nie przyniosą efektu. No i tutaj najlepsze byłyby teraz ataki trawiaste Ludicolo. No i niestety Ludicolo już straciłem, więc spróbujmy Whiscash, spróbujmy Gardevoira. No trochę słabo. Trzęsienie ziemi. No, na szczęście nie było to aż takie druzgocące, jak się spodziewałem. No, teraz mamy Gardevoir, Whiscash jest skołowany, ale podejrzewam, że lider może teraz wyleczyć swojego Pokemona. No właśnie, to jest najgorsze, co może być. Już myślisz, że wygrałeś, a on leczy wtedy. No ale z drugiej strony, jeżeli jemu wolno, no to mi też. Chociaż nie lubię używać mikstur leczących w trakcie walki. No ale użyję.
Nie, nie chcę się teraz leczyć, chcę atakować. Kurczę, nie pamiętam, który atak był silniejszy? Psychic czy... Confusion pięćdziesiąt, Psychic dziewięćdziesiąt, zdecydowanie. Zdecydowanie powinienem atakować Psychiciem. No, jeszcze... Aha, on już był wcześniej skołowany, dobra. Może jakbym wcześniej już atakował Psychiciem zamiast Confusion, to inaczej by ta walka wyglądała. Crodant. Crodant jest ewolucją Corphisha. Jest typem walczą, mrocznym, więc tutaj Gardevoir się nie, nie przyda nam do niczego, bo zna tylko psychiczne ataki, które są nieskuteczne przeciwko mrocznym Pokemonom. Spróbujmy Hyper Beama, ale pudło. No to teraz lipa trochę. No niestety. Szkoda, że ten Hyper Beam nie siadł, bo byłaby szansa na e, knockout. Ale Double Kick myślę, że sobie poradzi. Walczący na mrocznego. No. Spodziewałem się lepszego efektu. No. Dobra, został mu jeden Pokémon. Zobaczymy, co to będzie. Znaczy ja domyślam się, co to będzie, jeżeli dobrze pamiętam. O, Sealeo. Spodziewałem się Milotica. No to jeszcze raz Double Kick, bo to jest lodowy Pokémon, wodno-lodowy. Teraz nas pewnie pokona e, Body Slamem. Ciekawe, czy uda mi się pokonać tego lidera e, bez e, wysyłania Manectrica do walki. Jako mojego takiego e, asa w rękawie. O, jeszcze jednego hiperpotka ma. Kto by pomyślał.
No, teraz to już jest po walce. Silio to w ogóle była ewolucja z Fila, jego środkowe stadium ewolucyjne. No i bez większych kłopotów pokonaliśmy. Haha, niesamowicie. E, jesteś zwycięzcą. E, wyczuwam od ciebie wielkie, wielkie umiejętności. E, ale w porównaniu ze mną albo z Wallace'em brakuje ci elegancji. Może powinienem ci pożyczyć mój strój, haha. E, dobra, dostaliśmy odznakę deszczu, z czego cieszę się niezmiernie. No i co? Wszystkie moje, wszystkie Pokemony będą teraz nas słuchać, niezależnie od levelu. Możemy używać ruchu Waterfall poza walką. I jeszcze dostajemy T M zero trzy. Co to będzie? Wodny puls. No okej. A jeszcze mamy go w Pokenawie. Super, na to by wychodziło, że y, mamy już y, osiem odznak, czyli wszystkie, a to znaczy, że przed nami y, będzie już tylko elitarna czwórka. Dokładnie. trzydzieści trzy godziny gram. Długo. A w realnym czasie to jest kilka lat już. No nie, no ponad półtora roku, jakoś tak. No dobra, myślę, że y, plan na dzisiaj wykonany, także y, wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie już będziemy powoli zmierzać do elity, do elitarnej czwórki, także mam nadzieję, że czekacie. Przypominam o komentowaniu i o łapkach w górę, bo to zwiększa zasięgi i w ten sposób więcej ludzi może dotrzeć do moich filmików. Na razie.